Cześć, dziś jest środa, 3 grudnia. Wyczytałem rano, że dzisiaj jest Dzień Osób Niepełnosprawnych i wielkim szacunkiem darzę te osoby, ponieważ dla mnie to jest niesamowite, jak oni sobie na co dzień muszą radzić z trudami każdego dnia, zarówno pewnie fizycznie, ale i psychicznie. I też podziwiam osoby, które będąc pełnosprawnymi, nagle tą sprawność utraciły w wyniku jakiegoś urazu, wypadku. I dla mnie to też jest niesamowita siła godna podziwu, że one dalej żyją, funkcjonują i się nie poddają, także wielki szacun. Ale myślę sobie, że my, osoby, które uważamy się za osoby pełnosprawne, tak naprawdę nie wiem, czy my jesteśmy bardziej niepełnosprawni od osób niepełnosprawnych, bo szereg czynności, które one wykonują, myślę, że my byśmy sobie nie byli w stanie w tych sytuacjach poradzić. I ta pełnosprawność to jest taka chyba, wiecie, umowna. Tak naprawdę to wszyscy jesteśmy niepełnosprawni, stajemy się niepełnosprawni, bo chociażby z wiekiem nawet zasznurowanie butów zaczyna robić się problematyczne. Mało się ruszamy, mało myślimy, wszystko nas wokół, co otacza, działa ku temu, by nas wyręczyć. Nawet, nie wiem, kierowca, który na 50 jedzie 70, też jest dla mnie niepełnosprawny. Akurat tutaj niepełnosprawność jest umysłowa, bo albo analfabetyzm. Także jesteśmy wszyscy niepełnosprawni i myślę, że tak naprawdę pół żartem, pół serio, to święto to jest nas wszystkich. Świętujmy je, póki jeszcze funkcjonujemy. Miłego dzionka Wam życzę. Zachęcam do ruchu. Trzymajcie się ciepło i do przodu.